Witajcie! W dzisiejszym filmie sprawdzę, czy jest możliwość przerabienia pedału od starej maszyny do szycia tak, aby zastąpił pedał sustain w keyboardzie. Mam pedał od starej maszyny do szycia. Zwykły dwupinowy, łączący silnik z zasilaniem, około ma trzydzieści lat, oraz kabel głośnikowy przylutowany do wtyczki jack sześć przecinek trzy milimetra. Albo jak kto woli, dużego jacka. Obieram z izolacji końcówki nasadowe. Znalazłem z jakiejś starej elektroniki albo mojego projektu. Skręcam z kablem głośnikowym podłączonym do wtyczki jack oraz lutuję je, aby zmniejszyć oporność elektryczną i sprawić, aby nie było ryzyka, iż pedał będzie działał źle bądź przerywał. Używam taśmy izolacyjnej, aby zapobiec występowaniu zwarcia. Tak przygotowany przewód podłączamy do pedału. Kolejność przewodów i polaryzacja nie mają tutaj znaczenia. Pedał mamy przygotowany, więc możemy przejść do fazy testów. Pedał podłączony do wejścia sustain. Gram bez pedała. Gram z pedałem. Gram bez pedała. Gram z pedałem. Film należy traktować lifehackowo. Nie jest to profesjonalne rozwiązanie, które nie odda w pełni tego, w jaki sposób gra się na prawdziwym pianinie. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Liczę, że ktoś odwzoruje mój pomysł. Trzymajcie się. Cześć.